Mądry tutaj przerzut, jest to doświadczenie, widać Łukasza Piątka do Adama Pazio, już ruszamy prawą stroną, Adam Pazio, Paczuk, a i szkoda, że nie udało mu się dobrze opanować piłki, ale jeszcze Kluska, Marcin Kluska i gol! Marcin Kluska, piąta minuta spotkania, Polonia Warszawa na prowadzeniu! Wydawało się, że to dośrodkowanie bardzo dobre właśnie Adama Pazio z prawej strony boiska dośrodkował w pole karne. Próbował piłkę opanować Paczuk, ale w tym wszystkim odnalazł się Marcin Kluska, który zszedł z tej lewej strony do środka, na prawą nogę i uderzył po długim rogu, tak jak tutaj wszyscy o tym marzyliśmy. I możemy teraz cieszyć się z tego dobrego otwarcia, bardzo dobrego otwarcia czarnych koszul, bo już w piątej minucie Polonia Warszawa obejmuje prowadzenie. Jest 1-0 dla czarnych koszul i wzmaga się teraz doping tutaj kibiców zgromadzonych na Konwiktorskiej 6. Pomimo tej Mazowiecki miała w środku tygodnia jeszcze dodatkowe spotkanie w ramach Okręgowego Pucharu Polski.
Tomaszów Mazowiecki.
Nasi dzisiejsi rywale mierzyli się z rezerwami GKS-u Bełchatów. Oni to spotkanie wygrali, no ale ten skład, który wybiegł na to spotkanie, był raczej złożony z zawodników młodzieżowych, a więc oszczędzał siły na to spotkanie Dominik Bednarczyk, a teraz szansa dla Polonii z prawej strony, dośrodkowanie Kotona i doszła ta piłka do Marcina Kluski. Kluska ma piłkę na prawej nodze, jest uderzenie po raz drugi. Marcin Kluska dobrze odnalazł się tutaj na tym 16 metrze. No jest powtarzalność, widać, że to jest ten element, w którym możemy zaskoczyć dzisiejszych rywali. Przy piłce ustawieni Adam Pazio i Marcin Kluska, który ma dzisiaj ogromną ochotę do gry i do strzelania bramek. Miejmy nadzieję też już jedną strzelił. Teraz to on pozostał przy tej ustawionej piłce. I zobaczymy, czy zdecyduje się na uderzenie. Marcin Kluska! Aj, groźnie leciała ta piłka w okienko bramki Awdziewicza, ale ostatecznie ten strzał niecelny, ale brawo za próbę. Tej czwórce zawodników, a więc Rafał Kiczuk, Michał Brudnicki, Adam Pazio, Łukasz Piątek, to jest tych czterech zawodników, którzy grali wszystko od deski do deski w tym sezonie. Jak na razie w barwach Polonii Warszawa. Teraz uderzenie z dystansu, no była groźna sytuacja po naszym błędzie. Szkoda, uderzał Klim Morenkow, ale bardzo dobrze, że nie skończyło się to niczym groźniejszym, aniżeli tym strzałem obronionym przez Michała Brudnickiego. 20, 30 minuty naprawdę praktycznie nie miała nic do powiedzenia Lechia Tomaszów Mazowiecki. Teraz jakby już trochę poloniści bardziej spokojnie bym powiedział, ale teraz właśnie kontra Polonii, może to zaprzeczy moim słowom, Pieczara z pierwszej piłki do Paczuka, Paczuk sam na sam, Paczuk! Gol, nie! A i wybili w ostatniej chwili piłkarze Lechii Tomaszów Mazowiecki. A teraz ponownie świetne zagranie, tutaj prostowana piłka, Paczuk ofiarnie tam ślizgiem do końca. No ostro, ostro to wyglądało, ucierpiał tam Mateusz Awdziewicz i to będzie pewnie żółta kartka Patryka Paczuka. No trzeba zrozumieć, chciał iść na tę piłkę do końca, no ale Awdziewicz. Tak jest, teraz arbiter zdecydował się zakończyć tę pierwszą połowę spotkania. Pierwszą połowę, którą poloniści wygrywają, prowadzą po bramce Marcina Kluski. Na zegarze mamy 69. minutę, a będziemy mieli w międzyczasie rzut karny dla Lechii Tomaszów Mazowiecki.
I sędziowie spotkania numer 6 dyktuje rzut karny dla Lechii Tomaszów.
Musiał wydarzyć się tam faul, którego nie widzieliśmy, ale piłka już ustawiona na 11 metrze przez Kamila Szymczaka, jeżeli dobrze widzę. No i postaram się Państwu powiedzieć, co się wydarzy <laughs> w bramce Polonii. Szymczak, jest bramka. Jest bramka dla Lechii Tomaszów Mazowiecki.
Patryk Jakubczyk z drużyny Lechii 1923 Tomaszów Mazowiecki doprowadza do
Jeszcze kwadrans, jeszcze kwadrans, szanowni Państwo, na to, żeby te losy odwrócić. Myślę, że wynik ciężko powiedzieć, czy oddaje sytuację na boisku. No, w pierwszej połowie zdecydowanie przewaga miała Polonia, w tej drugiej już nie była ona tak kolosalna. Bramka po rzucie karnym. No i też nie ma sensu za bardzo nad tym się zastanawiać, co by było gdyby. Musimy walczyć o to, żeby w tych ostatnich 15 minutach losy tego spotkania odwrócić. Pazio, dośrodkowanie na pole karne, jest tam Piątek, jeszcze zamieszanie, czy zagrał tam ręką zawodnik Lechii? Reklamują to piłkarze Polonii, reklamują to też Rafał Kiczuk, Kluska, Pieczara. Dobrze, teraz podłączył się tutaj Marcin Pieńkowski. Pieńkowski, piłka do Pieczary, Pieczara, gol! Gol! Jest! Jest 2-1! Krystian Pieczara! 79. minuta! Jest ten upragniony gol dla Polonii Warszawa! Czwarta bramka Krystiana Pieczary w tym sezonie staje się faktem. Polonia Warszawa obejmuje prowadzenie i konfetti tutaj puszczone na trybunach. Szaleństwo, albowiem Krystian Pieczara po tej świetnej akcji lewą stroną boiska wykańcza, tak jak wszyscy byśmy marzyli tę akcję. No i daje prowadzenie Polonii Warszawa. Bardzo, bardzo ważny gol Krystiana Pieczary.
Drabik czeka na tą zmianę Marcinho niczym Kuba Błaszczykowski w meczu z Japonią na Mistrzostwach Świata w Rosji. Zobaczymy, czy zdąży w ogóle wejść na boisko. Tymczasem jednak goście, jest uderzenie i jest interwencja Michała Brudnickiego. No to było bardzo groźne. I jeszcze raz wyjaśnia Rafał Kiczuk. Na uwolnienie, to jest koniec! To jest koniec! Polonia Warszawa triumfuje w bardzo ważnym spotkaniu.
Sędzia Druga dwukrotnie miał zwycięstwo kończy dzisiejsze zawody 2-1 wygrywa Polonia Warszawa.
Wygrywamy 2-1 po bramkach Krystiana Pieczary i Marcina Kluski. I na ten moment zajmujemy drugie miejsce w tabeli.
Bramki padały dla zwycięzców w piątej minucie 79.
Mamy 16 punktów. Tracimy już tylko 4 punkty do liderującej Legionovii Legionowo. Mamy jeden mecz zaległy.
minucie.